Siemaneczko, widzowie, cześć, strona oczywiście Kubixxi. Dzisiaj pokażę wam, jak włączyć tryb wydajności, czyli inaczej Performance Mode. Zapraszam cię do oglądania. Więc pierwszą rzeczą będzie to pójście do lobby. Następnie będzie trzeba nacisnąć F11 lub znaczek Windowsa. Potem tutaj wpisz tu i wyszukaj słowa. Wpisujemy procent local app data procent. Będzie tam na górze napisane. No i klikamy Enter. I szukamy naszej gry, czyli Fortnite Game. Klikamy dwa razy. Teraz klikamy Save It, Config, Windows Client, Game User Settings. Naciskamy raz, teraz prawym, właściwości i mamy zaznaczone tylko do odczytu. Teraz odznaczamy, klikamy zastosuj i OK. Wchodzimy do Fortnite'a, wchodzimy w ustawienia i tutaj mamy jak tryb wydajności. Klikamy dalej i dalej. Mamy inaczej Performance Mode Alpha, ja mam po angielsku. Teraz zastosujemy. To się chwilę zastosuje. Gra nam się na chwilę zamrozi. I mamy teraz Performance Moda. Teraz wychodzimy z Fortnite'a. Tutaj w to jeszcze raz klikamy z właściwości i zaznaczamy tylko do odczytu. I teraz tylko włączamy Fortnite'a. O, już mi się Fortnite włącza. I nam się włączy, musimy wejść w ustawienia. No i teraz klikamy Close, wchodzimy w ustawienia. Jeśli mamy takie opcje jak ja, czyli raz, 2, 3, 4, 5, no to mamy włączonego Performance Moda. Dzięki za oglądanie, to mogło być na tyle.